Zapiszę to, co chcę. Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to, zapiszę to, co chcę. Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to, zapiszę to, co chcę. Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to.
Zrobię wszystko, ale najpierw kawa. Dwa sąsiedzkie porachunki.
Kaj, skarbie, powiedz mi, o co w ogóle wam poszło z Andrzejem.
Incia, szkoda gadać.
No weź powiedz.
Dobrze powiem. Andrzej Fan, ten gad sąsiedzki mnie uderzył i powiedział, że tak robi się tu z każdym sąsiadem na powitanie.
Kaj, bo tak się robi. Przeproś go.
Po moim trupie. Śnieżka, a co tu za śmichy chichy?
Tato, to mój chłopak i ja. Całowaliśmy się.
Jak się ten młodzieniec nazywa?
John Fan.
Syn tego potwora Funa.
Proszę nie mówić o moim przyszłym teściu potwór.
Będę mówił, jak chcę na tego gada. Nie pozwolę na to, abyś nazywała go teściem.
Spoko, będę go nazywała tatą.
Po moim trupie, paszą won, kiedyś mi jeszcze podziękujesz. Tato, zakochałem się. W kim? W Sylwii Kawie, córce tego skurczysyna Kawy. Tak. Nie zgodzę się na ten ślub. Po moim trupie, nie będziesz nazywał tego pierona ani teściem, ani tatą. A ojcem mogę. Nine. Kiedyś mi jeszcze podziękujesz. Kochanie, mi ojciec powiedział, żebym z tobą zerwał. Ale w dupie to mam i ożenię się z tobą, czy on tego chce, czy nie.
Ja tak samo, Johnciu. To takie podniecające, prawda? Jesteśmy jak Romeo i Julia.
Nieszczególnie.
My musimy być razem.